Dzień dobry, sobota rano. E, pamiętacie golfowoza? Golfowóz, który woził paczki, który woził, e, który woził regały, który e, woził różne rzeczy z wymontowanymi siedzeniami. Cały czas pracuje. Teraz wozimy tym sklejkę i co chwilę coś jest do przewiezienia, także golfowóz e, ostro tutaj ciśnie. O, tutaj piesio. A ja w pracy, bo zaraz Wam pokażę, pojadę na produkcję. Następne ujęcie już będzie z produkcji, bo mamy bardzo fajne zamówienie do dużej sieci, e, sieci sklepów, także pokażę Wam co i jak. Jednak troszeczkę się w czasie przeniosłem, bo mamy niedzielę, e, godzina siedemnasta. E, realizujemy zamówienie czterdzieści dziewięć tysięcy gwiazdek, takie dziesięć na dziesięć, e, dla sieci handlowej. Znaczy dla, pewnie dla jakiegoś pośrednika najpierw, bo te gwiazdki będą malowane albo co tam będzie z nimi robione, ale podobno mają trafić do sieci handlowej. No i naj, e, termin realizacji, znaczy musieliśmy zrealizować te czterdzieści dziewięć tysięcy gwiazdek w ciągu e, praktycznie czterdziestu ośmiu godzin, no i e, własnym transportem dostarczymy to, e, dostarczymy to do klienta. A najlepsze jest to, że klienta pozyskał dla nas e, dropshippingowiec. No i ten klient tak jakby już do niego zostanie przypisany, przypisany na wieki wieków, także mam nadzieję, że klient będzie zadowolony i będzie do nas wracał. Tutaj tak naprawdę tych gwiazdek nie za dużo, bo około na razie trzydzieści tysięcy, jeszcze osiemnaście tysięcy musimy dorobić. Dzień dobry, dzień dobry widzowie, witajcie. Mam nadzieję, że u Was już ten czas nadszedł, w którym piękne pieniążki płyną ze wszystkich stron. No u mnie jeszcze cały czas nie. Mam nadzieję, mam nadzieję, bo teraz jest taka, taki czas, czyli zmiana czasu. Dzisiaj niedziela, pierwszy dzień, w którym zrobiło się szybciej, szybciej przyszedł wieczór, tak jakby. Więc mam nadzieję, że ci klienci już od dzisiaj właśnie zaczną kupować. A jak nie od dzisiaj, to mam nadzieję, że od tego pierwszego listopada, że pójdą na groby, spotkają się z rodziną, a wtedy już tylko i wyłącznie będą o mnie myśleli, żeby po prostu kupować, kupować, kupować. No bo jak na razie mamy trzysetny dzień, zostało nam, znaczy mi zostało sześćdziesiąt pięć dni e, takiej intensywnej sprzedaży, tak naprawdę pięćdziesiąt pięć dni, a tutaj dopiero sześć milionów dwieście siedemdziesiąt cztery tysiące złotych przychodu, czyli no można powiedzieć, że przeliczyłem się, znaczy przeliczyłem się. Yy, naprawdę byłem praktycznie pewny, no byłem, no byłem pewien, że te piętnaście milionów przychodów w tym roku uda się zrobić, a no niestety naprawdę Widocznie się przeliczyłem. No i, i, i jest mi z tego powodu bardzo smutno. Aczkolwiek, no tak czy siak, jakaś tam sprzedaż jest, także jest dobrze. Żyć mam za co, jeść też, także się nie martwię. Plany mam na przyszły rok bardzo duże, e, także się nie martwię. I teraz tak, chcę Wam opowiedzieć o czym... O, już w sumie widzieliście, tak? No bo widzieliście ten początek już filmu, e, taki jakby z produkcji. No troszeczkę tam poobcinałem, no bo to wszystko było e, na wariata, no bo dużo tematów się napatoczyło, dużo rzeczy było do zrobienia i miałem to wszystko nagrać w sobotę. Potem wypadło to, to, to i dopiero w niedzielę, czyli teleportacja była, ale wpadło ogromne zamówienie. E, teraz troszeczkę dopowiem w tym temacie. czterdzieści dziewięć tysięcy sztuk gwiazdek i najprawdopodobniej, znaczy wiem, że te gwiazdki trafią do jakiejś sieci e, sklepów, ale jeszcze trafią pewnie do jakichś kilku firm pośredniczących, którzy coś, e, które firmy coś z tych gwiazdek jeszcze zrobią. E, zobaczymy. Będę inaczej, będę wypatrywał tego, tego produktu już na sklepowych półkach i jak będzie, no to na pewno nagram na sto procent. E, zamówienie było ogromne, mieliśmy czterdzieści osiem godzin na przygotowanie, no bo to coś tam nie wyszło, gdzieś tam jakiś kontener e, utknął, no. Zamówienie pozyskał dropowiec, zajechaliśmy cenę praktycznie na maksa, znaczy na maksa, zajechaliśmy cenę tak, żeby po prostu tego klienta sobie złapać, no bo ilość jednak robiła robotę, no więc nie wiem, czy dropowiec sobie naliczył po prostu trzy grosze, pięć groszy czy dziesięć groszy na gwiazdce. No mam nadzieję, że jest zadowolony, no bo przy, jakby to było dziesięć groszy nawet narzutu e, na takiej gwiazdeczce, e, no bo nie wiem po ile, ona tam chyba była wyceniona. A tak już dobra, wyceny nie będziemy się bawili, no bo e, wiadomo, ceny cenami, a tutaj były negocjacje e, różne takie, żeby tę cenę po prostu mm, troszeczkę zajechać, żeby klienta, znaczy nie, że zajechać, oczywiście każdy zarobił, no to, to jest wiadomo, ale żeby po prostu klienta złapać. W tym wstępie mój sklep internetowy, aktualne przychody trzydzieści cztery tysiące, codziennie wydaje około trzysta złotych na, na reklamę, trzysta złotych brutto to jest chyba, tak mi się wydaje, na reklamę, także codziennie gdzieś tam te dwa tysiące złotych teraz już przychodu jest, także już widać, że te koszyczki są coraz większe, że ludzie tam gdzieś tam coraz więcej kupują, aczkolwiek z tej mojej kampanii reklamowej jednak cały czas no nie jestem zadowolony. W tamtym roku było dużo, dużo, dużo lepiej, naprawdę było dużo lepiej. No a teraz widać, że R O A S na poziomie pięć, pięć, tam pięćset procent, a powinno być tysiąc procent. Mam nadzieję, że wzrośnie. No ale za to mój kod rabatowy Serce radzi sobie bardzo dobrze. Co jakiś czas Wam o tym też tutaj Wspominam, no bo już mamy dwieście dwadzieścia sześć osób kupiło, znaczy nie osób, dwieście dwadzieścia sześć transakcji w sklepie internetowym, no i dość szybko można powiedzieć, że lawinowo to rośnie. Zrobię jakieś takie podsumowanie, ale tak naprawdę podsumowanie tego zrobię dopiero na koniec roku. Zobaczymy jeszcze, jak to się rozwinie w okresie przedświątecznym, czy tam ludzie nakupują, czy nie nakupują z tym kodem, może do pięciuset dobijemy. I tutaj widać jeszcze zamówienie, tu jest jakieś zamówienie za tysiąc sto złotych. Właśnie nie wiem, czy to jest jakieś hurtowe zamówienie, czy, czy, czy jak, kto to kupił, dokładnie nie wiem, czy jakaś instytucja, no ale widać, że ładne koszyczki są. tysiąc sto, sto siedemnaście, sto szesnaście, sto pięćdziesiąt siedem, sto siedemnaście, osiemdziesiąt siedem. Te koszyki wydają się, że to są no sto siedemnaście złotych. To jest bardzo mały koszyk, tak? No biorąc pod uwagę to, co ludzie kupują, więc sto siedemnaście złotych to nie jest dużo, nie jest rewelacyjnie, ale przy rękodziele, jak klient sobie wrzuci te dwadzieścia jeden produktów do sklepu, do koszyka, no to naprawdę na tych produktach często jest sto procent narzutu, często dwieście procent nawet narzutu. Czasem jest oczywiście tam dwadzieścia procent, trzydzieści procent, zależy co to się sprzedaje, jaka jest strategia, ale naprawdę z takich stu siedemnastu złotych można bardzo fajny przychód osiągnąć, tym bardziej, że zapakowanie takiej paczki to jest koszt pięciu, sześciu, siedmiu złotych powiedzmy, żeby pracownik to wszystko pozbierał, przygotował, zapakował. No, a i, i dość fajnie tutaj z tego zostaje, a prowizje nie są zbyt, zbyt duże tutaj, no bo, no bo tak naprawdę płacę tam jakieś pewnie dwa procent za y, autopaya, czyli za szybki przelew, no i to jest w sumie wszystko, no bo darmowej wysyłki nie było, no, także zarobek jest piękny ze sklepu internetowego. No i teraz tak, pierwszy baselinker, sześć tysięcy pięćset zamówień, trzysta w ciągu ostatnich tam trzydziestu dni, tutaj są statystyki. Widać tutaj piękny, piękny niebieski wykresik dotyczących gwiazdek, także E, także tutaj mamy wystrzał, no a teraz jeszcze to wszystko cały czas tak po prostu sobie, e, po prostu sobie, no tak czekałem na ten październik, no bo liczyłem na to, że ten październik będzie już super sprzedażowo, aczkolwiek wiem, czemu się nie sprzedaje. Jest ładna pogoda, wszyscy w ogródkach, nikt jeszcze nie myśli o, o zakupach, a myślę sobie, że jak już ludzie usiądą, to naprawdę będzie, będzie młyn, także będzie młyn, na to liczę, cały czas o tym gadam. No ale zdaję Wam co jakiś czas relację, także opowiem, jakie są moje wrażenia po, po tym, po tym wszystkim, o tak. No i tutaj też drugi baselinker, no to też sześć tysięcy pięćset zamówień w ciągu ostatnich trzydziestu dni. O, ładnie się tutaj, e, ładnie się tutaj złożyło, no to czyli trzynaście tysięcy paczek wysłaliśmy w ciągu ostatnich trzydziestu dni. Dużo, niedużo? No, no trzynaście tysięcy w sumie po pięćset paczek dziennie. No szału nie ma, szału nie ma.
Czekamy na dalsze statystyki, na dalsze dni. Moja aukcja tutaj z gwiazdeczkami się coraz bardziej rozpędza. Już mamy sto siedemdziesiąt pięć osób kupiło to. W ostatnim chyba odcinku też miałem jakieś tam porównanie, to coś chyba około stu osób kupiło tą ofertę. Teraz już mamy sto siedemdziesiąt pięć. No i tak sobie myślę, że ten dziesiątego listopada to będzie czas, w którym będę już mógł chyba zacząć ceny podnosić, no bo to będzie taki, taki czas już właśnie, żeby cztery dziewięćdziesiąt zrobić, potem pięć dziewięćdziesiąt, sześć dziewięćdziesiąt i niech te gwiazdki sobie pomalutku szybują do góry i przynoszą piękne przychody. No ale jeszcze zobaczymy, obserwuję, w którym najlepiej momencie tutaj się, się za to zabrać, żeby tę, tą cenę tutaj po-, zacząć już podwyżać. Podwyżać, chyba złego słowa użyłem. E, moje wyniki z na Allegro. No na Allegro widzicie sprzedaż tydzień do tygodnia w porównaniu to mamy plus jedenaście procent. No to czyli mm, praktycznie, no widzicie co jest, nie? No te wykresy to są to po prostu, no tragedia. Tragedia. Jest to samo. Widać, że Allegro ewidentnie gdzieś tam tak mnie przyblokowuje i nie chce więcej dać, no ale no nic z tym nie zrobię. Znaczy na razie nic z tym nie zrobię. Mam plan na to Allegro, żeby podziałać, ale to już nie w tym roku. E, cały czas odgadam o tym Allegro, czy zostać, czy nie zostać, czy zostać, czy nie zostać. Ale teraz Allegro wprowadziło te strefy marek, te jakieś tam aukcje sporo pousuwało i robią tym sprzedającym cały czas pod górkę, pod górkę, pod górkę, a jak już Allegro naprawdę tak bardzo mocno robi pod górkę, no to dla mnie to jest sygnał, że już jest bardzo ciężko tak jakby wejść na Allegro, bardzo ciężko sprzedawać na Allegro, więc yy, ja w mojej po prostu głowie stwierdzam, że muszę tam się znaleźć jednak, no bo im to jest bardziej trud-, im to jest trudniejsze po prostu, no to tym mniejsza konkurencja będzie, wydaje mi się, a jestem też przekonany, że za dwa trzy lata gdzieś tam, e, ta pozycja już będzie tak ugruntowana tych sprzedawców na Allegro, którzy naprawdę się teraz zaangażują, że, no, że już, e, nikt im nie podskoczy. Chyba że podskoczy im algorytm Allegro. E, to oczywiście też nie ma co za bardzo, e, w to mm, iść, że tak powiem, wiecie, z klapkami na oczach w to Allegro, no bo wiecie sami, co tam się dzieje, jak jesteście w gronie sprzedawców, także, e, no też obserwuję sobie temat.